Czy to już rewolucja, czy ewolucja? Zdania są podzielone. Już od najdawniejszych czasów człowiek dążył do ułatwienia sobie życia i wymyślał kolejne rozmaite narzędzia, począwszy od kamienia łupanego, poprzez narzędzia żelazne oraz inne maszyny napędzane siłą mięśni. Prawdziwy przełom nastąpił w momencie wynalezienia maszyny parowej, dzięki której nastąpił rozwój mechanizacji. Było to końcem XVIII wieku i określane jest pierwszą rewolucją przemysłową. Koniec XIX wieku to druga rewolucja przemysłowa, związana z wynalezieniem elektryczności i rozwojem produkcji masowej. Koniec XX wieku to rozwój informatyzacji, komputeryzacji i automatyzacja procesów produkcyjnych. Dzisiaj mamy XXI wiek. Czy zatem dziś automatyzacja to za mało? Czy czeka nas kolejna rewolucja? Czwarta? Wszelkie działania obecnie są ukierunkowane na wspomaganie automatyzacji. Co to oznacza? Oznacza to wprowadzenie różnych metod optymalizacji, konfiguracji, samokontroli, inteligentnego wsparcia. Kolejnym aspektem jest wciągnięcie do systemu również człowieka. Współpraca każdego z każdym, na każdym etapie. Projektanta, inżyniera, dostawcy, podwykonawcy, marketingowca, sprzedawcy. Taka wymiana doświadczeń, koncepcji, rozwiązań sprzyja optymalizacji produkcji, zmniejszenia kosztów, zwiększenia efektywności. I taka właśnie jest intencja spotkań automatyków w Rytrze. Wpisuje się dokładnie w model czwartej rewolucji. Od pierwszej konferencji minęło już 20 lat. Wtedy zastanawialiśmy się, jak najlepiej wykorzystać potęgę informatyzacji i komputeryzacji w automatyzacji przemysłu. Teraz czekają nas kolejne wyzwania. Jak znaleźć się w obecnej sytuacji?
Konferencja automatyków, która po raz 20 ma miejsce w naszym hotelu, sprawia co prawda dużo pracy, ale też mamy przyjemność gościć wspaniałych artystów, no i oczywiście wspaniałych też gości ze świata automatyków.
Konferencje w Rytrze zawsze miały jakiś motyw przewodni. Tegoroczna zajmuje się problematyką energetyki i środowiska, problematyką niezwykle aktualną, dlatego że wszystko opiera się na energii. Ludzkość uzależniona jest od tego, żeby tą energię pozyskiwać i zużywać. Natomiast bardzo wielką rolą automatyki jest takie kierowanie procesami, takie sterowanie systemami, żeby tej energii, jak gdyby, no, energią gospodarować w sposób mądry i roztropny, a jednocześnie, żeby tej energii po prostu dla nas i naszych wnuków wystarczyło pod dostatkiem. Wobec tego oby nasza konferencja była takim malusieńkim, ale ważnym elementem właśnie na drodze do tego, żeby to, co zaczyna chorować w naszym otoczeniu, w naszej przyrodzie, żeby uzdrowić.
Już w przeddzień konferencji rozpoczęły się warsztaty tematyczne, na których omówiono aspekty prawne pod kątem tematu konferencji. Taka formuła spotkania ma na celu nawiązanie i rozwój wzajemnej współpracy w środowisku producentów urządzeń automatyki. Od pierwszej konferencji w Rytrze mija właśnie 20 lat. Jest to najważniejsza konferencja w branży i gromadzi ludzi z całej Polski.
Jest to już nasza 20. konferencja, która w sposób, tak jak każda z pozostałych, przebiega sprawnie. Goście są przyjmowani w miarę napływu osób uczestniczących tutaj. Pakiet został przygotowany dla każdego uczestnika.
Mam nadzieję, że goście będą usatysfakcjonowani i zadowoleni z firmy SKAMER, która organizuje konferencję automatyków.
Jak zwykle na Rytrze fantastyczna atmosfera. Dzisiaj będzie bardzo merytorycznie i myślę, że do 16 dowiemy się wielu ciekawych rzeczy, także to spotkanie liczę, że będzie bardzo owocne.
20. konferencja to również jubileusz, a co za tym idzie szereg wspomnień, które nie mogły się odbyć bez statystycznej retrospekcji.
Okres dwudziestoletni jest bardzo długim okresem, jeżeli patrzymy na automatykę, z uwagi na to, że tak na dobrą sprawę, może nie z dnia na dzień, ale z roku na rok mamy coraz większy rozwój technologii, coraz urządzenia są nowocześniejsze. Tak więc ta automatyka, która była kiedyś, nie przypomina tej obecnej.
Każda konferencja, również tegoroczna, ma swój temat, a naukowcy i prelegenci swoje wystąpienia dostosowali do motywu przewodniego.
Organizacja, ułożenie tych wystąpień w taki sposób, że każda firma ma jeden monolityczny blok, w którym jest w stanie zawrzeć po prostu całą treść, którą chce przekazać. I myślę, że to jest również atrakcyjne dla uczestników, gości z przemysłu, gości z nauki.
Firmy skupiły się na historii firmy, na najnowszych elementach oferty. Kilka firm, m.in. firma SKAMER, firma ABB, swoje prezentacje oparły na bardzo modnym obecnie haśle Przemysł 4.0.
Jesteśmy właśnie w trakcie wystąpień producentów. Usłyszeliśmy już kilka ciekawych prezentacji i czekamy na więcej.
Duża frekwencja uczestników świadczyła o ogromnym zainteresowaniu tematyką wśród naukowców, projektantów, producentów.
i użytkowników.
Jesteśmy zaangażowani we wszystkich dużych projektach energetycznych w Polsce i Polska jest praktycznie rzecz biorąc drugim co do wielkości na świecie ośrodkiem inżynierskim, jeżeli chodzi o energetykę. W tej chwili koncentrujemy się na tym, żeby z tych bloków, które są, wydobyć to, co się da w jak najlepszy sposób, przede wszystkim ze względu na środowisko. No a do tego wszystkiego oczywiście zupełnie inne, nowe metody wytwarzania, już nie oparte na węglu kamiennym, to znaczy jednostki gazowe, różnego rodzaju spalarnie odpadów, dlatego że palić zawsze musimy, więc zaczynamy palić czym się da. I tutaj na przykład również w zakresie ciepłownictwa z niektórymi firmami, które na przykład dzierżą w swoich rękach ciepłownictwo w Warszawie, również blisko współpracujemy i tych śmieci jak najwięcej, w jak najlepszy sposób chcemy spalić.
Taki styk świata nauki, świata producentów elementów automatyki, producentów sterowania, w końcu integratorów, którzy to wszystko u klienta końcowego integrują. Takie spotkania są bardzo ważne i stąd chyba potrzeba tych spotkań powoduje, że tak chętnie klienci, producenci przyjeżdżają i biorą w tym udział.
Po raz 12 jesteśmy współorganizatorami 20. konferencji automatyków w Rytrze. Widzimy w tym same pozytywy, z racji tego, że spotykamy się z różnymi firmami, że spotykamy się z klientami, że tworzymy tu, że tak powiem, rozwiązania dla automatyków, dla naszych klientów. My staramy się, żeby te rozwiązania były jak najlepsze, słuchamy podpowiedzi klientów, żeby stworzyć dla nich produkty jak najlepszej jakości.
Wszyscy organizatorzy są bardzo zadowoleni z takiej formuły, jaka jest przyjęta obecnie, która związana jest z możliwością wystawienia nowości produktowych na mini stoiskach. Jest to dla nas niezmiernie ważne, ponieważ mamy możliwość przedstawienia i swojej oferty, i tego, co klienci potrzebują, jakie są ich bieżące potrzeby.
Jest więcej czasu na to, żeby poruszyć aspekty związane z automatyką, z napędami i inne rzeczy, które interesują klientów.
Firma Beckhoff bierze udział w konferencji automatyków w Rytrze po raz pierwszy. Jesteśmy z przebiegu konferencji bardzo zadowoleni.
Jest to dla nas niezmiernie ważne wydarzenie w roku. Na początku działalności naszej firmy w Polsce SKAMER i samo Rytro pomagało nam bardzo marketingowo w tym, aby pokazać w ciągu jednego dnia do wyselekcjonowanego grona automatyków naszą firmę w pigułce.
Poza merytoryką jest jeszcze świetna zabawa.
Dzisiejszego wieczoru jest bardzo dużo atrakcji, były fajerwerki, były pokazy ogni, był kabaret Jurki, był koncert Blue Cafe.
Teraz był pokaz taneczny pani z Brazylii, z samego Rio de Janeiro. Także za nami widać, jak się ludzie wspaniale bawią.
Dzisiaj rozpoczynamy drugi dzień 20. konferencji automatyków Rytro 2016. Teraz od godziny 10 rozpoczynamy takie panele tematyczne, na których w dwóch salach firmy prezentują swoją ofertę, pokazując ciekawe wyroby lub ciekawe rozwiązania, a w międzyczasie pomiędzy wystąpieniami firm są wplecione referaty kilku profesorów, którzy pokazują, co ciekawego nauka może przedstawić uczestnikom konferencji automatyków w Rytrze.
Bardzo dużo ciekawych informacji podczas samych prezentacji zaproszonych gości, sponsorów. Mieliśmy również okazję zaprezentować naszą firmę przed frontem.
Te wykłady są na pewno inspirujące i myślę, że wiele z nich można wyciągnąć.
Od pierwszej konferencji minęło już 20 lat. Wtedy zastanawialiśmy się, jak najlepiej wykorzystać potęgę informatyzacji i komputeryzacji w automatyzacji produkcji. Teraz czekają nas kolejne wyzwania, jak znaleźć się w obecnej sytuacji i optymalnie wykorzystać automatyzację, przetwarzanie i wymianę danych, procesy produkcji, jak połączyć świat wirtualny z realnym, jak skomunikować systemy w czasie rzeczywistym i współpracowały między sobą i z ludźmi. Ale to dotyczy okresu długoterminowego. A w krótkoterminowym okresie musimy się zastanowić, jak wykorzystać automatyzację w zarządzaniu energią i środowiskiem.
Chciałbym w dwóch słowach podziękować wszystkim uczestnikom, że tak chętnie przyjeżdżają co rok do nas. Myślę, że na konferencję 21. z kolei tak samo będę miał problemy z zakwaterowaniem uczestników. Zapraszam na 21. konferencję.
No, jubilatom życzę oczywiście dalszego kontynuowania tej wspaniałej tradycji.
Głównym organizatorom firmie SKAMER życzymy kolejnych 20 edycji. No i zrobimy wszystko, żeby na tej 40. również być.
Mam nadzieję, że kolejne konferencje też będą organizowane w przepięknym Rytrze, no i oczywiście w naszym hotelu Perła Południa. Dziękuję.